Siemanko. Też się zastanawiam, co tu robię. Ale tam rodzicom przecieka sufit na, na górze i będę chciał zaszpachlować taką ciapką takie prawdopodobne dziury. Tak sobie myślę, gdzie one mogą być, bo tu nic nie widać, chociaż w sumie cały trzeba by było zaciapkować ten komin, bo on jest popękany. Stary popegierowski, nie? No ale dobra, ja ciapkuję w taki sposób, jak ci będzie przeciekało, wiesz, to zrób se tak, może, może się uda. Będę dzwonił po ulewach, czy cieknie. No bo jak cieknie, to chyba trzeba będzie wziąć fachowca. Przecież to fachowcy robili wszystko. To nie, że tylko ja, no ale co zrobić, takie kominy popękane. One się ledwo trzymają przecież, sam widzisz. No zobacz. To jest już trzydziestoletni komin nieruszany, nawet chyba malowany nie było tamtej pory. Gdzie trzydzieści, pięćdziesiąt? No ale dobra farba, patrz jak się trzyma. Mi się wydaje, że tutaj woda stoi i którędyś wcieka. No bo może być tak. Tutaj wszystko chyba jest w porządku, nie? Takie, takie znajduję miejsca, gdzie... Ach, szpachelka, nie? No nie mam innej. Woda ma iść w tamtą stronę. Te bloki mają takie letkie skosy, które widać potem w pokoju, nie? Jedna ściana jest wyższa, jedna niższa i tak wszystko po skosie. Taki to pegierowski bloczek. Ale nie narzekam, ładny jest, fajny. Wychowałem się tu i sobie tu żyję. Czyli do rodziców przyjeżdżam, nie? No, że się wychowałem, tylko żyć nie żyję, na wakacjach jestem. No ale żeby tata miał wchodzić na dach <laughs> po drabinie pegierowskiej, to nie pozwolę. <laughs> Na moich oczach. Jeśli byłem mały, tu wchodziłem, to on mnie ganiał, a teraz ja ganiam jego, żeby nie właził. <laughs> No bo jak? No i tak przypominam, kurczę, jak byłem mały, to żeś mnie ganiał, żebym tam nie właził, a teraz ty nie właź. Nie, nie. <laughs> Dobrze, zakleję co się da. Tak mniej więcej te pęknięcia. Ta strona jest lepsza, bo tutaj tak nie wieje w tą stronę. Wieje z tamtej strony, nie? Tam jest chyba południe. O. Ale widać tu niektóre takie silikony już. Silikony poodchodzone. Ja tam spróbuję co coś tam, coś tam powtykać tak. Bo to jak teraz nie wetknę, no to będzie przez zimę im ciapało, nie? O, pierzenie się rusza. Fajna szpachelka to jest. A myślałem, że to jakieś taniocha, ale nie, nie, to jest dość fajne. Nie wiem, co to jest, ale tak w instrukcji wyczytałem, że to nawet jak jest mokro można kłaść. Aby nie na lód, nie? Bo to... O, widzisz? Aby nie na lód, aby nie na szron. A tak to nawet pod wodą. Czyli no, robotę robi, nie? Tak po naszemu. No zaciapię wszystko, co widzę, nie? Nawet poprawię te stare ciapania. No tu mówię, ojciec wchodził tu. Nie chcesz, to ja wejdę. <laughs> No nie no, się zwali jeszcze mi tu kłopotów narobi. I tak ja to zaszpachluję. Bardzo fajna sprawa, nie? Ta szpachelka. Patrz tu przy kominie to takie już całkiem nikt tu nie zagląda. Au. No i tu takie, nie, to jest wycinek. Jakby pęknięte było, nie? Nie, nie, to no i tak woda leci w tamtą. Ale wiesz, jak jest wiatr, a to nieraz strasznie wieje. No. Nie wiem, co to jest. Kly, klima. No, nieraz strasznie wieje i ten wiatr, ten deszcz może sobie płynąć w drugą stronę. Wiesz, jak to jest. Woda leci na dół, a jak ją się popchnie, to idzie do góry. To tak dla świętego spokoju tutaj, nie? To, nie, to jest dobrze. Tu może być kałuża. Także może ta woda się cofać, mi się wydaje. Ale zaraz, najpierw jeszcze tą zaszpachluję. Później tu nogę wstawię i będzie. Się cały utytłam. I będzie dobrze.
Nie, to ja robię sobie, nie? Nie komuś, sobie. Znaczy sobie, no rodzicom to przecież kaszany bym nie odwalał, chociaż... Chociaż nie mam siły. Wakacje, ale co tam, no. Staram się jak mogę, tak szczerze mówiąc. O, tam traktorek. Ciągnik siodłowy. E, e czy żniwa. Tu chłopaki jeżdżą ze zbożem. Chociaż trochę popadało, to wiesz jak to jest. Podszykować auta. Wróci pogoda i trzeba będzie jeździć. No nie wiem, widzisz gdzieś jeszcze gdzieś jakiś ten, tutaj te, tak dla koloru, nie? Tylko widzisz jakiś jeszcze tutaj taki nietypowy, powiem ci, tu jest. Hmm. Nie no, chyba będzie dobrze, nie? Ciapnę jakoś tak trochę wezmę tutaj, wiesz, trochę tutaj, trochę tutaj, też trochę. Tylko był warunek, żeby na sypkie nie kłaść. Ten komin się niestety sypie. Takaż otoż prawdaż. Poczekaj, poczekaj. O, sorry. Nie, nie spadałem. Chciałem poprawić, bo mi trochę ręka zdrętwiała. Tutaj, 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 tutaj te rdzenie trzeba też za, za, zaszlifować. No, o tym czytałem, metale też można. Także spoko, widzisz, gdzieś tam, tam jest, nie? Jakieś te... Wiesz, tam gdzie widzę. Fachowiec przyjdzie, to zrobi tam, gdzie nie widzi. Chyba że nic nie zrobi, dalej będzie ciekło. Mam nadzieję, że ja jestem fachowcem. Nie, bo nie wiem, może się nie udać, nie? I trzeba będzie dzwonić po kogoś, kto się w tym orientuje lepiej ode mnie. Nie robię tego na co dzień. A i tutaj patrz pan, patrz pan, no. Zakleję, no. Dobra. Dobra, teraz tutaj, nie? W tym miejscu, gdzie Gdzie niby woda by stała, tak mi się wydaje. Tak se stoi, aby nie ciekło z powrotem, nie? Fakt, że tu jest grzew, ale no... No ja nie widzę tu nic, żadnych dziur, szpar. No jedynie te silikony podpadały i mnóstwo pęknięć. Tam u góry już zostawię, bo to ojciec mnie zatłucze, że za dużo zużyłem. No to zużyję tylko tutaj. Mm, ale powiem wam, że powiem ci, że staruszek, no staruszek. Ale żeby właził na tak, tak, tak na taki piętrowy blok pegierowski, to cienko. A się trochę bałem. A bo on nie widzi, nie patrzy w dół i se wchodzi. No i takie życie jest. Tutaj patrz, zobacz, jeszcze jest jakby coś, nie? Takiego. Nie jestem pewien na sto procent, ale ciągnę. Gdzie jeszcze? No mów jak widzisz. Tutaj jakieś takie jest. Nie, to jest wszystko gra. Może tu gdzieś. Stawiał tu, tu jeszcze może tak pod spód. Wiesz jak to jest, ta woda se tu powinna spłynąć, obejść, a jak wieje, to zostanie i to może gdzieś jest mini dziurka, to mini dziurką wciapuje się tam do tego mieszkania. No i potem co? Brzydki sufit się robi. Drucik znalazłem, to pewnie szwagier wyrzucił, jak wykrywacz testował i znalazł. No, niech idzie tam na dół. Dobrze, to co? Chyba wszystko będzie, nie? Jak myślisz? Ja tu zaraz zrobię zdjęcia, żeby tu mi majster nie wchodził. No jeszcze tu jest pęknięcie. Zobacz, zobacz, tutaj jest tego cholerstwa. Dużo tego zrobiłem. Tu jest jakaś dziura, tu jest pęknięcie, to jeszcze tam ciapnę. Wiesz, jak już jest te. Tutaj nie, ale tutaj. O. Nie wiem, no. Zlecenie dostałem na jeden komin. <laughs> I wydaje mi się, że będzie dobrze. A jak będzie drugi przeciekał, to już nie moja wina. Mi się wydaje, że będzie. Patrz, cały zaciapany. Ach, nie mam jak kliknąć zdjęcia. Myślę, że zrobiłem. Z drugiej strony też pokażę, żeby nie wchodził na kontrolę mi tu. A i tak wejdzie. Założymy się? O. No, dobrze. Nie wiem, co z tym, tym, tym. Tym tutaj. Też nie jest zbyt super. No tu chyba dziura jest, nie? Zobacz. No. Trochę go poprawię. Dobra, może jutro. Może jutro. Albo później. O, tutaj całkiem odchodzi. O, ta woda sobie tam wcieka. Przecieka na pokoje, nie? Pod opierzeniem. Wiesz, to są pegierowskie bloki. Tak, żeby ktoś o to zadbał, to... Chociaż są już prywatne, nie? Ale pegierowsko stawiane. Teraz ktoś o to tak sobie ładnie zadbał, jakiś ten. Ach, zobacz. To się całkiem wykruszyło. Tu widzę dziurę to. Kurde, szwagier mógłby tu wleźć. Czemu nie chce? Ach, ten drugi dobrze, później dokończę. Tylko szefa się zapytam, czy mogę, nie? Bo to wiecie, jak to jest, nie? To nie jest takie hop siup. Dobrze.
Ja niby robotę zrobiłem. Wyszło, nie wyszło. Ale pokażę ci coś, coś ci pokażę. Ogardy ci pokażę. O, zobacz. No. Tam się wioska zaczyna, nie? No i tam kawałek za kościołem się kończy. No tam jest kościół, nie? Widzisz? No, tu jest stawek, tam jest wschód słońca piękny. No i koniec. <laughs> Tam cmentarz. No. No to trzymaj się, ja złażę z tego dachu. Staram się jak najbardziej szczęśliwie zejść. Straszne to będzie, straszne. Miłego dnia. Na razie.